Ile pojazdów wybrać do takiej kampanii? Tak naprawdę to zależy od branży oraz od Waszych potrzeb. Jeżeli poszukujemy jednego, dwóch, kilku pracowników, wystarczy jeden, dwa wagony. Podobnie w przypadku reklamy dla promocji jakiegoś, jakiejś premiery w teatrze. Jeżeli to jest większe wydarzenie kulturalne, regionalne, ogólnopolskie, warto pomyśleć o kampanii pięciu, dziesięciu pojazdów w kilku najbliżej położonych miastach. Jeśli mamy rekrutację, gdzie potrzebujemy około trzydziestu, czterdziestu, czasami pięćdziesięciu osób na produkcję, bo takie też nam się kampanie zdarzają, to wtedy rezerwujemy minimum dziesięć piętnaście pojazdów w danym mieście, w danej lokalizacji. No i podobnie też jeśli chodzi o lokale gastronomiczne, tutaj tak naprawdę jest możliwość działania cały rok, bo dwa, trzy wagony możemy zarezerwować sobie i co miesiąc przedłużać kampanię o, o kolejne, przy okazji zmieniając projekt graficzny plakatu na inny. Więc zapraszam do składania zamówień oraz do obejrzenia kolejnego wideo.